Nie jest to żadną nowością, że niektóre produkty, początkowo reklamowane jako innowacyjne czy przełomowe, często okazują się nam szkodzić. I można by nawet rzec, że im większe były obietnice przełomu, tym też więcej wyrządzonych po drodze szkód. Niektóre koncerny wiodą w tym prym. Choćby Nestle, które pomimo jawnie nieetycznych praktyk oraz działalności porównywalnej w skali szkód dosłownie do skutków wojen, to tak naprawdę nie mamy możliwości skutecznego bojkotu. Dziś będzie o innym koncernie, który choć producentem żywności nie jest, to może się pochwalić solidnym wkładem w jej zatruwanie. Witam wszystkich na kanale Profil Holistyczny, gdzie rozmawiam na tematy dotyczące zdrowia. Nazywam się Mikołaj Nowak, jestem lekarzem, a społeczność YouTube'a poznała mnie już dzięki kanałowi o tematyce fitness. Zaczęło się w latach dwudziestych ubiegłego wieku i w tym okresie do zatruć z winy producentów dochodziło dość gwałtownie. Po sekcji zwłok i dochodzeniu w sprawie piętnastu ofiar wykazano, że winę ponoszą lodówki. Na tamte czasy bardzo nowoczesne, wykorzystujące przy pracy specjalne, bezwonne gazy. Konkretnie chlorek metylu, a że lodówki stawały się coraz popularniejsze, powstała na rynku sporej wartości dziura na to, kto wymyśli bezpieczniejszy zamiennik. Z tym, że alternatywy wcale nie okazały się być lepsze. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku swoją propozycję opublikowała amerykańska firma chemiczna DuPont, której nazwa jest zapewne dla wielu z Was znana. Kierownik projektu Roy Plunkett pracował z gazem znanym jako tetrafluoroetylen, w skrócie T F E. To cząsteczka składająca się z dwóch atomów węgla połączonych podwójnym wiązaniem, z których każdy był związany z dwoma atomami fluoru. Pewnego dnia podczas rutynowego eksperymentu jego asystent próbował użyć cylindra z T F E, ale nic z niego nie wypłynęło. Mogło się wydawać, że gaz po prostu wyciekł, ale cylinder ważył tyle co pełny. Plunkett przeciął go więc piłą. W środku nie było gazu, tylko biała substancja o niecodziennej konsystencji. Zdziwiony chemik zaczął analizować, co zaszło. Uświadomił sobie, że prawdopodobnie jedno z podwójnych wiązań w cząsteczce T F E pękło, co pozostawiło atomy węgla z wolnym miejscem na wiązanie. Każdy z tych atomów mógł teraz połączyć się z kolejnym T F E. I taki proces powtarzał się, tworząc długie łańcuchy. Innymi słowy, gaz uległ polimeryzacji i przekształcił się w politetrafluoroetylen. Początkowo Plunkett chciał się go po prostu pozbyć. Materiał zniszczył jego eksperyment. Ale z czystej ciekawości przeprowadził kilka testów. Polał go wodą, spłynęła bez śladu. Spróbował kwasu, nic. Użył najsilniejszej zasady, jaką miał pod ręką, żadnej reakcji. Kolejne próby z rozpuszczalnikami też zakończyły się fiaskiem. Proszek nie reagował z niczym, był praktycznie niezniszczalny. Tajemnica jego odporności tkwiła w strukturze wiązań, a konkretnie w wiązaniach między węglem a fluorem. Fluor to najbardziej elektroujemny pierwiastek. Jego atomy desperacko pragną jednego dodatkowego elektronu, by osiągnąć stabilność. A że fluor jest bardzo mały, protony w jego jądrze mogą skutecznie przyciągać elektrony z innych atomów.
Gdy fluor znajduje się w pobliżu węgla, zabiera mu jeden elektron i powstaje bardzo silne wiązanie. Ale na tym nie koniec. Fluor wciąż przyciąga elektrony węgla, tworząc lekką polaryzację. Fluor staje się lekko ujemny, węgiel lekko dodatni. To przyciąganie elektrostatyczne wzmacnia wiązanie jeszcze bardziej. W rzeczywistości elektrony nie poruszają się jak planety wokół Słońca, lecz tworzą rozmyte chmury, ale zasada pozostaje ta sama. To jedno z najsilniejszych wiązań pojedynczych, jakie może utworzyć węgiel. Jeśli inne cząsteczki próbują zareagować z takim materiałem, są po prostu ignorowane. Nowe odkrycie bardzo zainteresowało wierzch firmy DuPont, w tym czasie zaangażowanej w pracę dla przemysłu zbrojeniowego. Bo aby stworzyć paliwo do bomb jądrowych, trzeba było najpierw przekształcić uran w gaz, heksafluorek uranu. Problem w tym, że to była wyjątkowo agresywna substancja, która korodowała praktycznie wszystko, czego dotknęła. Ale tego, co zostało odkryte, heksafluorek nie był w stanie jakkolwiek ruszyć. Materiał okazał się tak dobry, że armia zaczęła używać go niemal wszędzie, od zbiorników na paliwo po elementy amunicji. DuPont dostrzegł potencjał i zarejestrował nazwę handlową w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Nie zdecydowano się na politetrafluoroetylen. To nie brzmi zbyt marketingowo. Zamiast tego połączono litery T E z tetra, F L z fluorą, a potem sięgnięto po końcówkę on, nawiązując do takich hitów jak nylon. I tak powstał teflon, który od lat pięćdziesiątych zaczął być stosowany wszędzie i szybko trafił na nasze patelnie. W latach dziewięćdziesiątych DuPont, firma odpowiedzialna za stworzenie teflonu, osiągała roczne przychody z jego sprzedaży na poziomie miliarda dolarów. Ale czy wszystko poszło tak gładko? No nie. W pobliżu fabryk dochodziło na przykład do masowych śmierci zwierząt hodowlanych, bardzo często krów. Te zaczynały być wychudzone, miały czarne zęby, guzy, a ich sierść dosłownie znikała z kopyt. Jedynym wspólnym mianownikiem był potok przepływający przez pastwisko. Potok, do którego odprowadzała odpady rura oznaczona nazwą DuPont. Na drodze sądowej wykazano, że choć wszystkie chemikalia oficjalnie odprowadzane z fabryk miały zgodę Ministerstwa Środowiska, to firma zataiła wiele danych, szczególnie o substancji kryjącej się pod nazwą C osiem. Badania przeprowadzone przez DuPont pokazywały, że nawet niewielkie dawki C osiem powodowały powiększenie wątroby u szczurów, a wyższe prowadziły do śmierci. Co gorsza, jego struktura przypominająca kwasy tłuszczowe, które organizmy żywe aktywnie przyswajają, sprawiała, że C osiem nie był traktowany jak trucizna. Przeciwnie, wchłaniał się i kumulował. A ponieważ zawierał wiązania węgiel-fluor, jedne z najsilniejszych w chemii organicznej, niemal nie ulegał rozkładowi.
Nie znikał z organizmu, nie znikał z gleby, z wody ani z historii. Uszkodzenia obejmowały niemal każdy organ: żołądek, jelita, mózg, płuca, trzustkę. Zbadano też wpływ na psy, a nawet na małpy, zawsze z identycznym wynikiem. Bo gdy zwykłe toksyny są wydalane, C osiem na zawsze zostaje w organizmach żywych. Oczywiście żadne z tych danych nie zostały nigdy upublicznione i pewnie nikt poza DuPont nie zwróciłby uwagi na chemicznego intruza, gdyby nie słynna fluoryzacja wody w U S A. Fluor dodaje się tam dla higieny uzębienia. Natomiast w testach jej próbek, poza spodziewanym nieorganicznym fluorem, pojawił się też fluor organiczny, związany właśnie z wiązaniami węgiel-fluor. Taki związek nie występował naturalnie w środowisku, bo źródłem tej substancji było właśnie toksyczne C osiem. Samo C osiem jako substrat produkowane było przez innego giganta, firmę trzy M, która nawet po przysłowiowym złapaniu za rękę nie tylko zaprzeczała swojej winie, ale na przestrzeni trwania sprawy zrzuciła niemal dziesięć ton C osiem rocznie do rzeki Ohio, a kolejne tysiące ton składowane jako odpadowy szlam. A to wszystko przy emisji reklam zapewniających, że firma skrupulatnie monitoruje każdy gram zanieczyszczeń i dba o jakość środowiska. Natomiast kiedy sprawdzono krew własnych pracowników, wykazano, że poziomy C osiem są tysiąckrotnie wyższe niż w populacji ogólnej. Co więcej, DuPont odnalazł w swoich rejestrach medycznych inne sygnały ostrzegawcze, zmiany w wątrobie i innych organach. W latach osiemdziesiątych kolejne badania na szczurach jednoznacznie wykazały, że P F O A powoduje, nie tylko jest powiązane z nowotworami jąder. Do tego czasu C osiem wykryto już nawet w publicznych ujęciach wody pitnej. Pomyślelibyście, że taki fuck up to już koniec dla firmy. Ale nie, nie bądźcie naiwni. Zamiast tego wymyślono nową, bezpieczną normę dla C osiem w wodzie. Kilka miesięcy później DuPont zawarł ugodę z rodzinami poszkodowanych farmerów, nie przyznając się do winy, ale wypłacając odszkodowanie. Złożono pozew zbiorowy w imieniu siedemdziesięciu tysięcy mieszkańców miejscowości w pobliżu jednej z fabryk, którzy bez swojej wiedzy byli narażeni na C osiem. Natomiast problem sięgał znacznie dalej, bo w dwutysięcznym roku naukowcy przebadali próbki krwi tysięcy Amerykanów. Wynik? Każda próbka zawierała przekroczone normy C osiem. Dlatego w dwa tysiące trzynastym roku pod presją regulatorów DuPont został zmuszony do zaprzestania używania C osiem, a w dwa tysiące siedemnastym firma wypłaciła ponad sześćset milionów dolarów odszkodowań. Kwotę z pozoru niebotyczną, choć jeśli osiągano przychody rzędu osiemdziesięciu miliardów rocznie, to już nie tak bardzo. Co śmieszne, to że od tamtego czasu DuPont działa z innym związkiem C sześć, dokładnie tak samo trującym. A teraz trochę praktyki, bo C sześć czy C osiem to też nie jedyne substancje z grupy P F A S.
Gdzie poza wodą z amerykańskich kranów spotykamy się z nimi najczęściej? Otóż całkiem bogatym źródłem P F A S jest żywność typu fast food oraz gotowe dania z mikrofalówki. Przy czym całkiem możliwe, że z uwagi na bardziej restrykcyjne normy w Unii Europejskiej nasza sytuacja wygląda nieco korzystniej. Toksykolodzy zwracają jednak uwagę, że jedzenie to tylko połowa problemu, bo jak już wspomniałem, P F A S kumulują się w organizmach latami. Zagrożona jest woda, a szczególnie wysokie stężenia stwierdza się w rejonach z fabrykami fluoropolimerów oraz w sąsiedztwie baz wojskowych i lotnisk, gdzie latami używano pian gaśniczych opartych na P F O A i P F O S. Związki te obniżają napięcie powierzchniowe wody, więc piana szybko rozlewa się po płonącym paliwie i odcina dopływ tlenu, ale jednocześnie łatwo wsiąka w grunt i wody podziemne. Zasięg skażenia nie kończy się na glebie. Atmosferyczne pomiary wykazały, że cykl hydrologiczny jest dziś tak nasycony P F A S, iż deszcz na Wyżynie Tybetańskiej czy pustkowiach Antarktydy zawiera wykrywalne stężenia co najmniej czterech różnych związków. A jak ta sytuacja wygląda w Polsce? Danych z jednej strony mamy mało, a z drugiej nawet i bez nich możemy być pewni wielu rzeczy. W tym celu warto wspomóc się danymi zbieranymi w państwach sąsiedzkich, bo P F A S powszechnie występują w polskich ciekach wodnych. Rekordowe stężenia odnotowuje się w Odrze, a ze zwykłej analogii wynika, że nie może być tak, aby faktycznie skażone było tylko jedno miejsce, zwłaszcza takich gabarytów. I być może wiedzielibyśmy więcej, jednak to głównie Wrocław jest samorządowym pionierem w badaniu tego parametru wody. Nie wierzę, że sytuacja się poprawi, czy to w kwestii diagnostyki, czy redukcji stężeń, bo w praktyce dużo zależy od tego, na ile będzie nas stać. W Polsce sytuacja budżetowa nigdy nie była zbyt kolorowa i to na wszystkich szczeblach, tak krajowym, jak i samorządów. A wydatki w innych sektorach tylko rosną. I teraz pomyślmy, czy jakiejkolwiek administracji w ogóle opłaca się to sprawdzać? Bo przecież jeśli dana sprawa w ogóle nie jest badana, nie istnieje w publicznej debacie, a media być może i celowo nie poświęcają jej uwagi, to problemu tak jakby w ogóle nie było. Także trzymam kciuki nie tyle za rozwój badań polskich wód, ale nawet za kontynuację działań wrocławskich wodociągów. Nieco więcej wiedzy mamy na temat choćby stężeń P F A S w Holandii i Niemczech. W tej pierwszej normy przekroczone są w dziewięćdziesięciu dwóch procentach cieków wodnych, a w Niemczech osiemdziesięciu trzech procentach. Z kolei inny sąsiad Polski, Ukraina, stała się wręcz śmietnikiem do składowania niebezpiecznych odpadów, które trafiają tam również dlatego, że nie można byłoby ich trzymać na terytorium Unii. Od P F A S ciężko jest uciec. Można oczywiście rozważyć pewne działania we własnym zakresie, na przykład montaż domowego filtra certyfikowanego do usuwania P F A S. Najskuteczniejsze technologie to odwrócona osmoza, granulowany węgiel aktywny i wymiana jonowa. Co ciekawe, regularne oddawanie krwi może być zaskakująco skutecznym sposobem na obniżenie poziomu P F A S w organizmie. Z naciskiem na słowo regularnie. Tutaj za przykład podam ciekawe badanie z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, Wykazano w nim, że regularne oddawanie krwi lub osocza przez strażaków zmniejszało stężenie P F A S w ich krwi nawet o trzydzieści procent. I choć nie jest to powszechnie znana strategia, to warto podkreślić, że oddawanie krwi to bardzo nobliwa aktywność, która realnie ratuje życia. Także macie kolejny dobry powód, by się w to zaangażować. To był Profil Holistyczny, a teraz do następnego.